Dziękuję bardzo, panie marszałku. Panie ministrze, pierwsze pytanie dotyczące SOR-ów. Ludzie trafiają różni na SOR-y i lekarz SOR-u nie ma prawa wypisać leków dla seniora 75+. I ktoś, kto idzie po pomoc na ten SOR, musi następnego dnia iść do lekarza rodzinnego. To jest kardynalny błąd, że ani lekarz specjalista, ani lekarz, który wypisuje pacjenta z pobytu szpitalnego, ani lekarz na SOR-ze nie może wypisać seniorowi. Kiedy to zmienicie? Najwyższa pora. Dwa. W trakcie posiedzenia komisji pan powiedział, że nie może pan zrezygnować z fakultatywności wydania rozporządzenia, ponieważ treść tej delegacji, która jest zawarta do wydania rozporządzenia, jest niekompletna, niepełna i na podstawie tej delegacji nie można wydać rozporządzenia. I ja się z panem zgadzam. Taka jest prawda, zresztą mamy to zawarte w ekspertyzie, która mówi, że jest tak niedookreślona wytyczna, że rzeczywiście można się różnych rzeczy spodziewać. Ale niewydanie tego rozporządzenia skutkować będzie tym, że przepisy tej ustawy będą martwe, czyli na nic są nawet dobre przepisy, jeśli nie będzie wydanego rozporządzenia. Pytanie: czy pan w Senacie zmieni treść delegacji do wydania rozporządzenia przez ministra zdrowia w sprawie uproszczenia procedury przyznawania wyrobów medycznych?
Dziękuję.
Dziękuję.
Pani poseł Beata Małecka-Libera.